Dzień dobry! Dzisiaj mam dla Was coś specjalnego. Jak widzicie, jestem na takim szczycie jakby góry, a tutaj widać morze. A zaraz zabiorę Was w miejsce, gdzie dostępna jest przepiękna willa na sprzedaż. A to jest droga główna. Jak widzicie, widać z niej morze tutaj oraz wyspę. Chyba to jest Koh Mang. Dom znajduje się właśnie przy tej drodze głównej. W pobliżu jest też park wodny Chomview. Znajdujemy się właśnie w centrum wyspy Koh Lanta. W tamtą stronę jest morze. Jakieś 5 minut motorkiem. W tą drogę skręca się do tropikalnej willi, kochani. A tutaj jest znak. Tropikalna willa, 3,5 łazienki, 3 sypialnie, 7,5 metra wysokości. Zobaczcie, jak piękna. To co, idziemy zobaczyć? Tą drogą 2 minutki i będziemy w willi. A takie mamy otoczenie, piękne góry. Ogólnie na tej drodze nie ma jakichś sklepów. Sklepy są przy tej głównej drodze, jak tutaj widzicie. Ciekawostką jest to, że przy tej willi niedaleko znajduje się szkoła gotowania po tajsku, jak również bardzo słynni youtuberzy. Dom znajduje się w bardzo urokliwym miejscu, w lesie palmowym. Miejsce, kochani, jest naprawdę cudowne. Dookoła są palmy. Po lewej stronie jest las kauczukowy, gdzie zbierają gumę, czy jak to, nie wiem, jak to się nazywa. W każdym razie zbierają to i przetwarzają na kauczuk. Zobaczcie, jak pięknie.
Jest tutaj cicho, jak na wsi. W okolicy jakiejś takiej najbliższej, tak jak teraz tu idę drogą, to nie ma sklepów, ale przy drodze głównej znajdziecie takie najbardziej potrzebne rzeczy w małych sklepach spożywczych. Dom położony jest tak w centrum wyspy, pomiędzy różnymi tutaj pagórkami. Naprawdę bardzo urokliwe miejsce. Tak to, moi drodzy, się prezentuje wśród takich dużych palm kokosowych. W nasłonecznionym miejscu, ale jednocześnie otoczonym tymi palmami, więc nie jest aż tak tutaj słonecznie. Też jest możliwość dokupienia dodatkowych działek tutaj, bo jest tu chyba z 5 działek, ale na razie stoi tylko jeden dom. Dzisiaj, drodzy Państwo, prezentuję Wam tropikalną willę położoną właśnie tutaj w ogrodzie palmowym na wyspie Koh Lanta. Jak widzicie, tutaj za mną prezentuje się ten budynek. Jest naprawdę przepiękny, nowoczesne budownictwo, wszystko w wysokim, wysokim standardzie. Łącznie tutaj jest około 191 metrów kwadratowych, 3 sypialnie, 3 łazienki i łazienka dla gości. Tutaj za mną widzicie basen. Basen jest z wodą solankową, a nie schlorowaną. Tutaj macie prysznic i wszystkie urządzenia do basenu mieszczą się tutaj właśnie w tym zakamarku. Posesja na razie, na chwilę obecną nie jest ogrodzona, dlatego że to zależy już od tego, kto kupi, jakby chciał ją sobie ogrodzić. Właściciele tej willi mają w planach ogrodzenie dla tej willi i po prostu jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to jak najbardziej mogą przedstawić te plany lub pomóc w doborze odpowiedniego ogrodzenia. Tak, drodzy Państwo, wygląda ta wspaniała willa. Pokazuję siebie, żebyście widzieli, jak ona jest wielka, ogromna i właściwie jest czystą kartą. Można sobie tutaj zaprojektować tak, jak ktoś by chciał, czy kuchnię, czy salon. Wszystko jest jakby dla Was do dyspozycji. Idziemy teraz zobaczyć tą willę. Tutaj macie przygotowane miejsce do zrobienia kuchni. Można zrobić według swojego projektu, a właściciele mówią, że mają projekt kuchni i mogą w tym jak najbardziej pomóc. Wszędzie zamontowane są klimatyzatory firmy Daikin, która jest jedną z lepszych firm. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że pomimo tego, że tutaj są naprawdę duże okna, To nie jest gorąco w tym domu, klimatyzacja wcale nie chodzi i dzisiaj jest bardzo gorący dzień, ale nie jest gorąco. Trochę echo się odbija, dlatego że dom jest całkowicie pusty, ale w sumie to dobrze, bo każdy może sobie zrobić ten dom po swojemu, tak jak chce. Też jest, jak widzicie, tutaj wiatrak, na suficie są różne lampki. Cała posesja również ma system kamer, także można tutaj podglądać, gdyby ktoś wyjeżdżał. Tutaj są zamieszczone kamery. No dobra, to idziemy zobaczyć dalej. Także jak wchodzimy tutaj tędy, to jest wejście salonowe, ale są też normalne drzwi wejściowe. Zaraz Wam pokażę. O, tutaj jest wejście do domu bokiem posesji. Na parterze mieści się pokaźnych rozmiarów sypialnia, tak zwana master bedroom. Tutaj ma nie chcę, zaraz zobaczymy, ile będzie miała metrów. 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4. Sypialnia, moi drodzy, ma około 20 metrów kwadratowych. Także jest tutaj całkiem do Waszej dyspozycji, jakbyście chcieli ją sobie umeblować. Jest tutaj wyjście, można zbudować sobie taras, czy jakieś tutaj... W master bedroom, czyli tej największej sypialni, jest też przepiękna łazienka. Prysznic, tajska ubikacja z taką myjką i mamy jeden kran, jedną miskę. Właściciele powiedzieli, że mogą, gdyby ktoś chciał, dołożyć drugą tutaj. Wychodzimy z sypialni. Na lewo mamy tak zwaną łazienkę dla gości. Tutaj mamy umywalkę i ubikację. Centrum dowodzenia mieści się w tyle domu. Też są drzwi gospodarcze, gdzie można po prostu wyjść na zewnątrz i zorganizować sobie tutaj miejsce na pranie, które mogłoby sobie schnąć. Tutaj mamy pompę wody i zbiornik wody, a wszystkie klimatyzatory zamieszczone są na tyle domu wysoko, żeby nie zabierały miejsca, które mogłoby być wykorzystane właśnie na organizację suszarni czy czegoś takiego. Także na dole jest bardzo dużo miejsca, salon jest otwarty, no i te widoki. Widoki zabierają dech w piersiach. Zobaczcie, palmy kokosowe. W ogóle jest tu bardzo, bardzo cicho. Sąsiadów pobliskich nie ma. Do najbliższego sąsiada jest około 200-300 metrów.
Ok, idziemy teraz na górę. Na górę prowadzą takie schody. Wszystko w tym domu jest przy użyciu prawdziwego drewna. Zarówno drzwi, jak i schody są z prawdziwego drewna. Na górze, jak widzicie, są takie sypialnie ze szklanymi drzwiami. Tak to wygląda. Sypialnia numer 1. Już Wam mówię, ile mniej więcej metrów tu jest. Raz, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy. Około 12 metrów kwadratowych taka sypialnia. Mamy niskie okna. Tu jest przygotowane miejsce na szafę. Są właśnie drzwi, które Wam mówiłam. I łazienka, podobna sytuacja. Można domontować umywalkę, prysznic. Widok z sypialni na górze jest podobny jak z salonu. Idziemy do drugiej sypialni, która jest odzwierciedleniem, jakby lustrzanym odbiciem tamtej. Taki sam metraż. I też mamy łazienkę. Ubikacja i prysznic. Na górze mamy tutaj taki taras widokowy. Nie wiem, czy to widać. Barierka. Można sobie podziwiać przepiękne widoki. No i co myślicie Państwo o takiej willi w takim miejscu? Koszt tej willi to 9,5 miliona batów. Dom jest wybudowany w nowoczesnej technologii, ze wszystkimi jakby najnowszymi rozwiązaniami. Jest budowany inną technologią niż tajskie domy, ponieważ ściany są dużo grubsze, a to jest po to, żeby zapewniać, chyba to się nazywa izolację dobrą, żeby w ciągu dnia nie było zbyt gorąco. Po prostu te światło słoneczne nie wchodzi tutaj tak szybko i nawet bez klimatyzacji nie jest tu aż tak gorąco. Dach, proszę Państwa, przygotowany jest po to, że jakby ktoś chciał sobie zamontować solarne tutaj panele, to jak najbardziej może. Jest podpięta już do tego cała technologia, tylko wystarczy sobie wybrać panele i zainstalować. Woda jest własna, jest własna studnia oraz zbiornik wody, więc też nie trzeba się martwić o to, że zabraknie czy prądu, czy wody. W domu już jest podłączony internet i wszystko jak najbardziej działa, także można zakupić i się wprowadzać. Właściciele też powiedzieli, że gdyby ktoś chciał, to oni ze wszystkim pomogą. Można poprosić o projekt kuchni, można dostać namiary na osoby, które czy robią kuchnię, czy ogrodzenia. Oni wszystko tutaj mają jakby ogarnięte i mogą w tym jak najbardziej pomóc. Jeżeli chodzi o kupno takiej posiadłości w Tajlandii, wiem, że wiele osób zastanawia się, czy to w ogóle jest możliwe, bo w internecie krążą wiadomości, że w Tajlandii nic nie można mieć na własność. Okazuje się, że jednak można kupować w Tajlandii, tylko trzeba znać sposoby, jak to zrobić. Państwo, którzy sprzedają ten piękny dom, pomagają w tej kwestii, proponują spotkanie z prawnikiem online, który wytłumaczy wszystkie możliwości zakupu tej posiadłości i co się z tym wiąże. Właściciele oczywiście posiadają Blue Book, czyli taką książeczkę, która ma wszystkie pozwolenia na budowę, wszystkie jakby coś odpowiednik naszego dziennika budowy. A możliwości kupna takiej oto posiadłości w Tajlandii jest wiele. Myślę, że jak ktoś będzie naprawdę zainteresowany, to proszę o kontakt i wtedy udzielimy wszelkich informacji, jak to zrobić, żeby wszystko przeszło sprawnie i pomyślnie. Także drodzy Państwo, jeżeli ktoś ma jakiekolwiek pytania odnośnie tej posiadłości, tropikalnej willi wśród lasu palmowego, wśród wzgórz Koh Lanty w Tajlandii, to jak najbardziej zapraszam do kontaktu i będę starać się udzielić odpowiedzi na wszystkie Wasze pytania. Taki jest widok z przodu. Basen solankowy. O, ciepła woda. Basen, kochani, ma 1,5 metra głębokości i 12,5 metra kwadratowego, czyli 5 metrów na 2,5. Można już popływać.